Mapowanie obiektów to temat, który od dawna wzbudza duże emocje wśród programistów kropka net. Istnieją liczne biblioteki, które mają za zadanie automatyzować proces konwersji między modelami, na przykład D T O, a encjami, na przykład z bazy danych. Najpopularniejszym rozwiązaniem w tej kategorii jest AutoMapper, jednak nie wszyscy są jego zwolennikami. W tym filmie chciałbym podzielić się z Tobą moimi przemyśleniami na temat tego, dlaczego sam rezygnuję z używania zewnętrznych narzędzi do mapowania w wielu projektach oraz pokażę, jak można sobie radzić bez mappera. Dowiesz się między innymi, czy manualne mapowanie zawsze jest koszmarem, jakie są wady i potencjalne zalety AutoMappera czy innych bibliotek i jakich technik używam w praktyce, aby zredukować nadmiarowy kod mapujący. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin, witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Czym w ogóle jest mapper? Mapper to narzędzie, biblioteka, które automatycznie przenosi dane pomiędzy różnymi strukturami obiektów, na przykład z modelu D T O do modelu domenowego, czyli encji i odwrotnie. Najczęściej wskazujemy, które właściwości powinny być mapowane, a resztą zajmuje się biblioteka. No i tutaj właśnie na ekranie widzisz przykładowy kod z użyciem biblioteki AutoMappera. Na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo wygodnie, jednak jak zawsze w programowaniu diabeł tkwi w szczegółach. Dlaczego nie używam zewnętrznego mappera? Po pierwsze, ukryta logika i mniejsza kontrola. Gdy konfigurujemy AutoMapper lub inną bibliotekę w jednym pliku, logika mapowania staje się magiczna z perspektywy reszty kodu. Przez to łatwo zapomnieć, że dodaliśmy jakąś określoną regułę, na przykład for member, a przy rozbudowanym projekcie debugowanie bywa trudne. Wydajność i niespodzianki w działaniu. Biblioteki mapujące potrafią generować kod w locie, używać refleksji lub innych mechanizmów. Może to mieć wpływ na wydajność przy dużych wolumenach danych, a w niektórych przypadkach zachowanie może być nieintuicyjne, czyli na przykład automatyczne mapowanie właściwości o podobnych nazwach, co nie zawsze jest pożądane. Brak pełnej przejrzystości w kodzie. Jeśli inni deweloperzy w Twoim zespole nie znają dobrze narzędzia, będą mieli trudność w zrozumieniu kodu, gdzie coś się dzieje w mapperze. W konsekwencji, zamiast czytelnych metod, w których wprost widać, co się kopiuje i dlaczego, mamy taką jakby mglistą warstwę abstrakcji, a debugowanie wymaga znajomości wewnętrznej struktury narzędzia.
Mylące mappingi w dużych projektach. Jeżeli mamy więcej klas, mamy też więcej konfiguracji i jest to też większa szansa na konflikty i rozbieżności. W konsekwencji łatwo o sytuację, w której mapping staje się spaghetti, czyli trudny do utrzymania i niosący wiele niuansów, o których nawet autorzy zapomnieli. Jak ja radzę sobie bez mappera? Po pierwsze, tworzę dedykowane metody konwertujące, czyli zamiast polegać na zewnętrznej bibliotece, sam sobie piszę metody typu to D T O czy to dao i w ten sposób logika jest jawna i łatwa do prześledzenia. Jeśli coś wymaga zmiany, widać to w kodzie i nie musisz przeszukiwać reguł w osobnej konfiguracji. Czasem też korzystam z metod rozszerzających, tak zwanych extensions method, czyli jeżeli nie chcę tworzyć metod konwertujących w klasach, na przykład bo nie chcę mieszać warstwy domeny z warstwą D T O, to wtedy używam extensions method. No i tutaj widzisz taki przykład, jak możesz to zrobić w C Sharpie. No i dzięki temu kod pozostaje czytelny i spójny, a ponadto metody rozszerzające dają też taką przyjemną składnię, gdzie po prostu sobie tworzymy jakiś nowy obiekt i wywołujemy bezpośrednio na tym obiekcie metodę, na przykład to D T O. Trzeci sposób to dedykowane serwisy do mapowania. W większych aplikacjach stosuję serwisy na przykład iUserMapper, który zwraca user D T O na podstawie user lub odwrotnie. No i to świetna opcja, gdy mamy mnóstwo klas i nie chcemy zaśmiecać modeli zbyt wieloma metodami. Serwis jest prostą klasą, którą łatwo przetestować, zdebugować i modyfikować. Aby być fair, muszę przyznać, że mappery mają też swoje zalety. Po pierwsze, szybki start. Przy małym projekcie, w którym mamy wiele pól jeden do jeden, konfiguracja jest dość prosta i może zaoszczędzić czas. Po drugie, proste mapowanie, gdy w stu procentach nazwy i typy pól się pokrywają, automapper i inne narzędzia sprawdzają się całkiem nieźle. I po trzecie, mniejsza ilość klepania kodu. Przy dwudziestu do trzydziestu polach w modelu manualne mapowanie bywa żmudne. W takim razie, kiedy warto w ogóle rozważyć nieużywanie mappera? Czyli po pierwsze, gdy mamy złożoną logikę biznesową, czyli różne pola mogą być mapowane w zależności od warunków biznesowych, a do tego dochodzą walidacje i konwersje. Łatwiej wtedy mieć pełną kontrolę i używać własnych metod. Po drugie, gdy priorytetem jest wydajność i przejrzystość, używanie refleksji i skomplikowanej konfiguracji wewnętrznej może wprowadzać overhead i trudniejsze debugowanie. I po trzecie, gdy zespół preferuje jawność kodu. Nie wszyscy lubią taką jakby magię w stylu, gdzie używamy create map i przekazujemy jakieś dwa typy. Czasem po prostu wolimy wszystko widzieć na wierzchu. I jakie mamy wnioski? Mapper bywa naprawdę przydatny w pewnych scenariuszach, szczególnie gdy mamy proste mapowanie jeden do jeden.
Manualne mapowanie daje pełną kontrolę i przejrzystość, to ja decyduję, jak i co chcę zmapować oraz widzę to wszystko na pierwszy rzut oka. Nie rezygnuję z mappera w stu procentach, raczej oceniam konkretny projekt i sprawdzam, czy dodatkowa warstwa abstrakcji i konfiguracji jest tutaj potrzebna. Dzięki temu mogę tworzyć kod w pełni dopasowany do danego problemu biznesowego, bez obawy, że za rok zapomnę, gdzie i dlaczego ustawiłem regułę for member. Także mam nadzieję, że tym filmem pomogę Ci spojrzeć na kwestię mapowania obiektów od innej strony. Sam wybór, czy korzystać z narzędzi typu AutoMapper, czy nie, zależy od wielu czynników, to znaczy skali projektu, preferencji zespołu czy stopnia złożoności logiki biznesowej.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.